To jest lód w, e, grubości palca. To jest lód grubości palca. Tego. Albo tego małego. <laughs> Tego małego czy tego. Grubości. Taki lód jest. Jauć. Mówiąc to, co wczoraj się nie... Jak wczoraj jechałem w sobotę do roboty, to mówiąc, jak tego wszystkiego nie stargałem z lakieru, lodu, to cały ten lód jest właśnie teraz na aucie, za, zamarznięty na kość. To nieźle. Teraz pytanie, czy ja otworzę, <laughs> bo patrzcie, żeby otworzyć bagażnik teraz, zamrożony na lód. O, widzicie, tu jest lód już. Teraz, o, no i dupa. Ja mam otwarty bagażnik i nie wsadzę palca. No kurna, ja pitole. O, wsadzę. O, ciu. O, ale ciężka maska, ludzie. I auć, i wpadł śnieg mi do środka.